Cześć wszystkim, oglądacie Viki Show. I dzisiaj jest z wami agentka Wika i sprawdzimy najlepsze, najpopularniejsze lifehacki z TikToka, które ułatwiają życie. Sprawdzimy i być może oszukiwali nas całe życie. Kochani, pamiętacie, jak niedawno mówiłam, że na YouTubie zadomowił się okropny wirus, przez którego niektórzy nie subskrybują już naszego kanału? Niektórzy kliknęli czerwony przycisk subskrypcji i udało im się trochę usunąć wirusa z naszego kanału. Jeśli macie czerwony przycisk subskrypcji, kliknijcie go, aby stał się szary. W ten sposób nas uratujecie. Proszę, uratujcie nas. Widzieliście? Ktoś używa chleba tostowego i teraz zamierza zrobić naprawdę pyszną serową kanapkę. Kroi ser na małe kawałki, a raczej kwadraty. I używa kubka, żeby to uformować. Teraz bierze ten chleb i wkłada go do tostera. Czeka chwileczkę i wychodzi ta pyszność. On ją kroi i ser, gorący ser wychodzi i jest to naprawdę smaczniutkie. Bardzo chcę sprawdzić ten lifehack. Teraz będzie najciekawsza część. Pokroję ser, a potem zacznie się najbardziej hipnotyzująca część. Szybko go otwieramy, czas na speedrun otwierania sera. No, rozumiecie, tak? Biorę kawałek i nie pokroję go całego. Po prostu to złożę. Nie jestem w serze, tak? Bo mam tu coś mokrego. Co jak jestem w serze? I teraz tniemy. Raz i dwa. Teraz zrobimy cztery. Będzie równo. Dobra, świetnie. O, jeszcze tylko chwilka. To ser topiony. Dlaczego on tak wygląda? Właściwie dwa kawałki sera wystarczą, bo może się nie skleić. Teraz kładziemy jeszcze jedną kromkę chleba. I zaczyna się najbardziej hipnotyzująca część filmu. Okej, robię to równo, czy jak? Dobra, teraz cała moja siła. Ostrożnie teraz. Jak mam to przekręcić, tato? Pomocy!
No, dawaj, dawaj! Pokaż, co potrafisz. No, mniej więcej. Myślałem, że będzie gorzej.
I teraz do tostera.
Tak.
Jej! Zostało jeszcze trochę chleba, więc zrobię jeszcze jedną kanapkę. Teraz musi być schludnie. Super perfekcjonizm. Kręcimy, wkładamy w to całą naszą siłę. <laughs> Dajemy całą siłę. Dalej. Coś tam utknęło.
Daj, pomogę ci.
Dawaj. A. Ło. <laughs> Jak ty to zrobiłeś? Epicka kanapka w szklance. A czemu twoja jest taka piękna? Moja jest postrzępiona, ty masz taką piękną. Teraz wkładamy jeden. O, ale to super. I jeden tutaj. I naciskamy tę dźwignię. Słuchajcie tego dźwięku. A dlaczego to wróciło tutaj?
<laughs> Naciśnij mocniej.
A, dobra, okej, czekamy.
Dobra, teraz czekamy.
Boję się, a co jeśli wyskoczą prosto na mnie?
Ale po co?
A tak, potrzeba, boję się.
A co jeśli to zaatakuje?
Kto?
Toster! Nie toster, ale to, co zaraz może na mnie wyskoczyć. Boję się!
Aha.
A, o.
Co tam?
Uuu, już jest tam. O!
<laughs>
A! A!
Nawet nie wyskoczyły.
Moje serce mocniej zabiło.
Dawaj, wyciągnij to.
O Boże, to szaleństwo! Robię tak, odkąd skończyłam sześć lat. Dla mnie jest to o wiele łatwiejsze niż po prostu przysunięcie krzesła. Nie wiem, czemu mój mózg jest taki dziwny. Ale okej. Okay. <laughs> Zjemy tosta. <laughs> Ale chrupie. Mam nadzieję, że ser nam się tu pięknie roztopił.
Pokaż.
Uuu.
O.
Dobra, spróbuję. Nie robię tego nad talerzem. <laughs> Ale to jest pyszne! Lifehack działa! Mm. Próba numer dwa. O, już płynie, jest! Tak? O, nie wiem, tato, czy kamera to oddaje. Proszę, spójrz.
Tak, jest pięknie, wow.
O,
Lifehack zadziałał.
tak, wyszło bardzo smacznie. Podoba mi się. Daję plusa. Kolejny filmik nie jest lifehackiem, ale to bardzo ciekawy trik, który chciałam sprawdzić już od dawna. Mężczyzna nalewa wodę do butelki, aż z górką i następnie wkłada tam papier zamiast korka. Potem obraca butelkę i woda się nie wylewa. Dopiero kiedy zdejmuje papier, jest koniec i się wylewa. Dlatego wydaje mi się, że to jakiś montaż albo coś innego. Okej, teraz wszystko ostrożnie tu wlejemy. O, uj, prawie wylałam. Cicho, cicho, cicho. <laughs> Że co? Nie! Czekaj!
<laughs>
Ale za to ewidentnie nalałam z górką. Nie, no czemu to zawsze przytrafia się właśnie mnie?
Ja wiem dlaczego, ale nie powiem.
A, jasne. Wlewam wodę tak, żeby powstał menisk wypukły. Ostrożnie, inaczej przesadzimy. O, jest idealnie. Spójrzcie, jak jest równo. <laughs> I kładziemy papier. A to jak myślisz, zadziała?
<laughs> Nie wiem.
Uuu.
O. No, na razie wszystko idzie tak jak na filmie.
Układamy, tak?
Może?
A.
<laughs> Rozdarło się.
Jak mam to rozumieć? Co wy żartujecie sobie?
<laughs>
No czemu? Trzecia próba. Czekamy. Mam nadzieję, że tym razem wszystko się ułoży. Tak. Uuu.
O, jest. Jak dotąd wszystko w porządku. Za trzecim razem.
Najważniejsze, żeby teraz wszystko poszło zgodnie z planem.
I odwróć gwałtownie.
Mam nadzieję, że się nie wyleje. Raz, dwa...
Ja odejdę, dawaj.
<laughs> Ty odejdziesz, a ja będę tutaj cierpieć.
<laughs>
Dobra, raz, dwa, trzy. Co?
Co?
Czekaj, czy to naprawdę działa?
Tylko nie trzymaj za długo.
Otwórzmy to w ten sposób i odwróćmy.
Nie, czekaj, dawaj, pokażemy na filmiku, że tu naprawdę jest woda. Zrób dziurę.
Widzicie, tu jest woda.
Jest.
Najprawdziwsza woda.
Sztuczka działa.
Tak, ten lifehack jest tylko dla tych, którzy lubią słodycze, więc uważajcie. Chłopiec wrzuca M and M'sy z masłem na patelnię i posypuje to ziarnami kukurydzy. I potem to wszystko eksploduje i zamienia się w czekoladowy popcorn! Wygląda naprawdę pysznie, więc teraz to sprawdzimy. Nie mogę się doczekać. Chodźmy! Bierzemy patelnię i stawiamy ją na ogień. Teraz bierzemy M and M'sy i bardzo szybko rozkładamy je tutaj. Jeszcze tak?
Dawaj jeszcze.
Żeby było pięknie. Szybko, szybko, musimy tu wszystko wymieszać i szybko, żeby nie popękało. Dobra, mieszamy. Trochę się boję.
Zwiększymy temperaturę.
Dobra. I przykrywamy patelnię. Mam nadzieję, że to się uda.
Moments later.
Ej, no co ty, tato! Uuu.
O, zapach taki yy, trochę przypalony, nie?
Tak, i są...
<laughs> Dawaj, spróbujemy.
Ogólnie wygląda, jakby nie było w czekoladzie, ale jakby było to całkowicie spalone. Czekolada w M and M'sach jest mleczna, powinno być brązowe, delikatnie brązowa, tu jest wręcz czarne. Jak to? Tato, trzymaj kciuki.
No dawaj.
Daj mi lajka.
Ja już zostawiłem lajka, najważniejsze, żeby wszyscy zostawili.
Tak, raz, dwa. O, gorące. Gorące, gdzie się czuję. To jest pyszne.
Co?
To niesamowite.
Niesamowite, wygląda na przypalone.
Mhm, mi się podoba.
Czyli co, działa?
Tak!
Następny!
Tak! Następny lifehack, jak przemycić słodycze do szkoły wprost na lekcję. Ponieważ teraz jest kwarantanna, dziewczyna bierze maskę i bierze lizaka. Lizaka przykleja do maski i wygina.
Bierzemy lizaka, maseczkę w sam raz, prawda? I taśmę. I niewidzialne nożyczki. Dobra, są widzialne. Widzicie? Kładziemy maseczkę, tu kładziemy lizaka i przyklejamy go. O tak, idealnie.
Na wszelki wypadek?
Tak, oczywiście, żeby się dobrze trzymało. Hop, byle maseczki nie uciąć. Chyba mogę już spróbować.
No dawaj, spróbuj to wygiąć. No.
Mm.
Co?
No to działa.
Fajne?
To działa!
A jak nauczycielka zawoła Wika do tablicy, co wtedy zrobisz?
A ja tak. Już! Ogólnie działa, jest naprawdę super. Serio, gdybym to wiedziała wcześniej, cały czas bym tak robiła. <laughs> Ogólnie działa, daje plusa. Ta sztuczka jest wręcz idealna na piknik, ponieważ wiosna już tuż, tuż, a wraz z nią sezon piknikowy. A w tym filmie zrobią bardzo smaczne kiełbaski z mięsa mielonego. Mężczyzna wkłada mielone mięso do butelki i wyciska je na patyk, uzyskując w ten sposób smaczne i zdrowe kiełbaski. Następnie je smaży i to jest takie pyszne! Wygląda przepysznie. O! Generalnie to przysmak, tak twierdzą. Sprawdźmy. Teraz, okej. Okay. I jeszcze raz.
<laughs>
Próba numer dwa. Wkładamy.
Wygląda jak mózg.
Dokładnie.
Dobra. I odwracamy.
Teraz wyciśniemy nasz mózg i będzie gotowe. O tak.
I...
Naciskamy z całej siły. Nie działa.
Już prawie wszystkie lifehacki nam się udały.
Tak, jeśli ktoś jeszcze nie dał lajka, dajcie lajki! Dodaliśmy jeszcze trochę mięsa i teraz jest próba numer trzy. Albo już milionowa.
No.
Jest! Tylko trochę wyszło.
Wygląda na to, że brakuje ci troszkę siły. Taka mała kiełbaska wystaje z butelki.
No dokładnie i dalej to już nie działa. To się psuje.
No i... Gdzie to? No dawaj jeszcze!
Nie.
Nie działa.
Idę stąd.
Ten lifehack chyba nie jest dla dzieci.
Nie zdążyliśmy nakręcić, a to od razu odpadło z patyczka.
<laughs>
Ech, ten lifehack u nas nie zadziałał. Idziemy. Ale nie do końca tego filmu, bo idziemy filmować dalej! Tu mamy kobietę, rozgląda się i bierze makaron od zupki chińskiej. Koloruje go markerem, kładzie na papierze i otrzymuje chińskie litery. Jak to? Sprawdźmy, jestem bardzo ciekawa. Myślę, że to naprawdę fajny żart. Mamy już zupkę. O, nie otworzyło się na szczęście. Widzicie tu jakieś chińskie znaki?
Ja jeszcze nic tam nie widzę.
Bierzemy marker, ja mam czarny, ale może być dowolny, i malujemy. <laughs> Nie sądzę, żeby to miało zadziałać. Ech, dalej aż chrupie.
No.
<laughs> Tak, próba numer trzysta czterdzieści dwa miliardy. I? Dawaj, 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 dawaj!
<laughs>
Ja, która myślałam, że teraz wszystko się ułoży. O takie lifehacki dzisiaj testowaliśmy. Jeśli chcecie, żebyśmy dalej nagrywali takie filmiki, to piszcie komentarze i koniecznie subskrybujcie nasz kanał. Lajkujcie i wszystkim pa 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 pa. Widzimy się w nowym filmie. Szkoda makaronu. Halo, wifon mi się zepsuł. Tak, tak, muszę kupić nowy.